Na sektorze osiem beta na planecie o roboczej nazwie F R siedemdziesiąt dziewięć mówiliśmy na nią Zielony Szczur. Dżungla była tak gęsta, że trzeba się było przecinać przez liany, które czasem oddychały. Zaczęło się się jak ta misja piechoty kolonialnej. Spadliśmy z orbitera w kapsułach. Lądowanie twarde jak życie po przepustce. Sierżant Barkas, który mówił tylko trzema słowami cisza, ogień i naprzód, od razu kazał wejść w dżunglę. Bez mapy, bez drona. Emisja może przyciągnąć uwagę, rzucił, jakby oddychanie w tej atmosferze nie było już wystarczająco głośne. Celem był sygnał S O S z obozu wydobywczego. Kiedy dotarliśmy, zastaliśmy jedynie porzucone namioty, żadnych ludzi, żadnych ciał. Tylko smród, jakby spalił się generator i ktoś smażył wodorosty. Sierżant wysłał mnie na zwiat. Pierwszej nocy, samemu. Bo ty nowy. To zobaczysz, z czym to się je. Z latarką o zasięgu pół paznokcia i karabinem, który przegrzewał się co trzeci strzał, ruszyłem w dżunglę. Po godzinie dreptania zobaczyłem światło. Myślę, uratowani. A tam stado małych obcych stworzeń, wyglądających jak skrzyżowanie leniwca z dronem bojowym, siedzi przy ognisku. Serio, ognisku. Jedzą coś, co wygląda jak ludzkie buty. Jeden z nich podniósł łeb, spojrzał prosto na mnie i powiedział po ludzku: spóźniłeś się. Zamarłem. Za mną coś się poruszyło. Coś większego. Nie wiem, jak wróciłem. Mam tylko urwane obrazy, dziwne dźwięki, światła, Barkas krzyczący cisza. Potem ciemność. Obudziłem się w promie medycznym. Oddział zaginął. Tylko ja i sierżant. Ale Barkasa nie było w medbayu. Nikt nie pamiętał, że z nami leciał. W raporcie wpisali panika bojowa. A kapsuła z sygnałem S O S nadal nadaje. Kilka dni temu dostałem nowy rozkaz. Zgadnijcie, dokąd mam wrócić? F F F D. Tym razem oni już tam czekają. Wylądowaliśmy dokładnie tam, gdzie ostatnio zaginął oddział. Tym razem byłem z nową ekipą, zwiad Delta pięć. Pięciu ludzi i jeden kroczący robot zwiadowczy K T Mar sześć. Nazywaliśmy go po prostu Kietek. Jego syntetyczny głos miał mniej emocji niż wojskowy kwit urlopowy. Dżungla nie zmieniła się ani trochę. Ten sam zielony gąszcz, jakby planeta nie zauważyła, że coś tu zniknęło. Ale my to czuliśmy. Atmosfera była gęstsza, cięższa, coś wisiało w powietrzu, jak zapowiedź burzy, która nigdy nie nadchodzi. Pierwsze dwa dni cisza. Skany nic nie pokazywały, Kietek rejestrował tylko dziwne zmiany ciśnienia i ciepła w nocy. Trzeciej nocy straciliśmy łączność z bazą. Czwarta noc zniknął Vickers. Po prostu nie wrócił z wachty. Bez krzyku, bez śladów walki. Został po nim tylko nadajnik, rozebrany na części, precyzyjnie. Jakby ktoś próbował nam coś powiedzieć. Piątej nocy zniknął Kietek. Zostawił po sobie coś, czego nie potrafię wyrzucić z głowy. Na jego pancerzu, tuż przy interfejsie, ktoś wypalił jedno słowo. Wróciliśmy. Zostałem tylko ja i porucznik Sera. Zachowywała spokój, ale widziałem, że czuje to samo, co ja.
To nie była natura, to nie był wróg, to była jakaś decyzja, jakaś wola. Szósta noc. Kiedy przyszli, nie wyglądali jak obcy, wyglądali jak nasz oddział, tyle że nie oddychali, poruszali się zbyt synchronicznie, ich oczy puste, jakby ktoś ich zbudował od nowa, zostawiając w nich tylko echo śmierci. Porucznik krzyknęła. Strzeliłem. Bez skutku. Jeden z nich podszedł do mnie i powiedział głosem Barkasa: naprzód, a potem znów ciemność. Obudziłem się w tej samej kapsule medycznej. Sam. Tym razem nie było raportu, nie było nazwisk, tylko nowy rozkaz. F R siedemdziesiąt dziewięć. Znowu. I teraz już wiem, to nie planeta, to nie wrogowie, to my wracamy. Zawsze wracamy.